Cześć, witaj na kanale Enna Tarot. To będzie rozkład pod tytułem Kto o Tobie myśli w walentynki? Jest to czytanie dla wszystkich, więc potraktuj je rozrywkowo. Tarot miłosny. Kto o Tobie myśli w walentynki? Kto to jest? 8 mieczy, 10 monet, 2 buławy. Jest to osoba, która ma jakieś ograniczenia w życiu, czegoś nie może zrobić, choćby chciała, ponieważ wiążą ją jakieś poważne sprawy, sprawy rodzinne, zobowiązania rodzinne. Ale mimo wszystko ta osoba coś planuje. Planuje nowe działania. Może w Twoją stronę. Energia tej osoby wobec Ciebie. Dostrzega Cię jako osobę ciepłą, miłą, słodką i delikatną i bardzo pragnie spotkać się z Tobą przy lampce wina i porozmawiać czule i od serca. I bardzo jest zdecydowana podjąć konkretne działanie w tym celu. Co ta osoba myśli o tobie? Co ona myśli w ogóle? Ma wrażenie, że z tobą mogłabyś tworzyć piękną, stałą relację, opartą o głębokie uczucia. Choć na ten moment jest coś, co blokuje to dążenie. Są pewne sprawy niewyjaśnione i sekrety, które zatrzymują Was na tej drodze do tworzenia pięknej relacji. I te trudności mogą być z Twojej albo z jego strony. Co ta osoba jeszcze myśli? Jest gotowa mimo wszystko wyruszyć w Twoim kierunku, bo jest bardzo zaciekawiona Twoją osobą, ale też wyruszy wtedy, kiedy pozałatwia swoje sprawy i przywróci płynność energetyczną w swoim życiu. I ty wiesz, kto to jest. I masz na tą osobę oko. I masz wrażenie, że z tą osobą można by realizować piękny projekt <clears throat> miłosny. I co ta osoba jeszcze myśli? I zastanawia się, jechać do niej, nie jechać. Jest na takim troszkę rozdrożu decyzyjnym, bo coś jeszcze trzyma ją w miejscu, jakieś niewiadome, może brak konkretnej informacji o tobie, ale też ma świadomość, że w twoim życiu jest coś, co nie wypełnia cię emocjonalnie i że ty masz podjąć decyzję, że ty właśnie od takiej niespełniającej cię sytuacji odchodzisz. Więc ta osoba potrzebuje jakby jasności, że ty coś masz zakończyć w swoim życiu, ona o tym wie i czeka jakby na tą twoją decyzję. I jaki jest wynik myślenia tej osoby o tobie? Ta osoba jest bardzo mocno tobą zainteresowana.
Dostarczasz jej bardzo dużo miłych odczuć. I jest to ktoś bardzo decyzyjny, jak cesarz. I on praktycznie może podjąć każdą decyzję względem ciebie, jaką tutaj będzie uważał za słuszną i racjonalną. Jest to człowiek bardzo decyzyjny i też jest już w trakcie podejmowania tej decyzji, ponieważ wie, że ty go bardzo inspirujesz, zaciekawiasz, rozbudzasz jego wewnętrzny ogień. I w tym momencie ta osoba może już podejmować bardzo ważną decyzję w stosunku do ciebie. A tą decyzją jest: wybieram ją, umawiam się z nią na randkę, bo ona bardzo mi się podoba. A jaka jest tutaj rada dla ciebie? Być może już wkrótce będzie bardzo ważny moment do świętowania jakiegoś bardzo dużego wydarzenia w twoim życiu. Może to być właśnie związane z decyzją tego cesarza i króla buław w jednej osobie. A ta osoba, ten mężczyzna, kiedy już się na coś zdecyduje, 100% realizuje tą decyzję. Więc jest tu bardzo mocna perspektywa i potencjał na wydarzenie, które dla ciebie będzie wielkim, wielkim świętem. Życzę bardzo miłych, słodkich, udanych walentynek dla wszystkich. Pozdrawiam. Cześć.